Dzień dobry Państwu, witam serdecznie prosto z Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Jesteśmy po konferencji prasowej Konfederacji, drugiej już tego dnia. Ja tutaj postaram się odejść trochę na bok, by móc spokojnie z Państwem porozmawiać, zakomunikować w zasadzie kilka ciekawych informacji. Od wczoraj robimy konferencje dotyczące przedsiębiorców, dotyczące problemów finansowych, no bo chyba wszyscy doskonale widzimy, co się dzieje. Polski Ład, inflacja, ceny gazu, ceny prądu, ceny paliw. To są tematy bieżące tuż obok kwestii segregacji sanitarnych czy spraw bezpieczeństwa związanego z eskalacją konfliktu na linii Ukraina-Rosja. I dzisiaj druga taka konferencja z rekwizytem. Podatki 2021. Przyniósł to pan Dariusz Szumiło, przedstawiciel partii Korwin z Wałbrzycha, ale także przedsiębiorca, przedstawiciel Kongresu Polskiego Biznesu. Taka oto księga, 1098 stron. 1098 stron wyjaśnień, opisów na temat podatków, ordynacji podatkowej, podatków dochodowych, VAT, akcyza, opłaty skarbowej, podatków zryczałtowanych, no wszystkiego praktycznie, tak? 1098 stron, a to nie wlicza Polskiego Ładu. Polski Ład to jest w zasadzie drugie tyle, jeśli chodzi o mnogość przepisów, o mnogość wszelkiego rodzaju wyjaśnień i uzasadnień, dlaczego polski system podatkowy jest właśnie taki, a nie inny. Nie ma człowieka na świecie, który to wszystko przeczytał, wszystko zna, wszystko zrozumiał, wszystko ma w głowie. Nie ma takich ludzi w urzędach skarbowych, nie ma takich ludzi w zakładach ubezpieczeń społecznych. Nie ma po prostu takich ekspertów i myślę, że nawet ci, którzy to wszystko wymyślają, już w zasadzie nie pamiętają, co sami stworzyli. I my dzisiaj właśnie o tym mówiliśmy. Mówiliśmy dzisiaj o tym, że coraz więcej polskich firm zamyka bądź zawiesza działalność. Już tylko w 2021 roku ponad 270 tysięcy polskich firm zamknęło bądź zawiesiło swoją działalność. Teraz według danych CIDG na początku 2022 roku codziennie jest to kilkaset bądź już kilka tysięcy, zwłaszcza jednoosobowych działalności gospodarczych, które po prostu poddają się, przedsiębiorców, którzy się poddają, którzy nie są w stanie wytrzymać tego, co się dzieje. Polski Ład ich dobił, inflacja ich dobiła, no ale przypomnijmy, że te jednoosobowe działalności gospodarcze to według pani poseł Żukowskiej, takiej bieda posłanki z lewicy, to są bieda firmy, więc nikt nie będzie płakał po nich, jeśli oni zamykają bądź zawieszają swoją działalność. Sytuacja jest rzeczywiście Można już dzisiaj powiedzieć, że kryzysowa. Kryzysowa ze względu na to, iż nie tylko przedsiębiorcy nie wiedzą, jak radzić sobie z nowymi przepisami, które weszły w życie wraz z Polskim Ładem. Nie tylko zwykli ludzie nie wiedzą, ile dostają pieniędzy, nie wiedzieli jeszcze kilka dni temu, bo teraz właśnie się dowiedzieli, jak stracili na Polskim Ładzie, ale przede wszystkim państwo nie jest w stanie samo sobie z tym poradzić. I słyszymy, że w Ministerstwie Finansów są ludzie, którzy już rezygnują z pracy, bo nie chcą tego firmować swoim nazwiskiem. W ZUS-ie, w urzędach skarbowych księgowi nie potrafią sobie poradzić z tym, co się dzieje. Administracja skarbowa po prostu nie rozumie tych zmian, które weszły w życie. A pokażę jeszcze raz. To są kwestie, to są podatki, to są informacje na temat prawa podatkowego w Polsce tylko za 2021 rok, a nowy Ład to jest drugie tyle. Także sytuacja naprawdę robi się krytyczna, bo po prostu obywatele, którzy już poddają się, rozkładają ręce, nie wiedzą, jak sobie z tym wszystkim poradzić, pytają się państwa, a państwo także nie wie. I to jest rzeczywiście sytuacja, która powoduje, że włos się jeży na głowie. My dzisiaj o tym mówiliśmy, możecie to znaleźć na kanałach związanych z Konfederacją w mediach społecznościowych, Twitter, YouTube, Facebook. I możecie także śledzić cały czas to, o czym mówimy tutaj na korytarzach sejmowych. Alarmujemy, zapraszamy przedsiębiorców na nasze konferencje, pokazujemy, jak to wygląda. No i będziemy na kolejnych posiedzeniach Sejmu dalej apelować o to, by rząd wreszcie, zamiast tworzyć gnioty na temat segregacji sanitarnej, takie jak Lex Confident, które przypadło w tym tygodniu we wtorek, zamiast zajmować się czymś takim, wreszcie, żeby zaczęło się zajmować naprawą tego systemu podatkowego, który obecnie mamy w Polsce, ponieważ jest coraz gorzej, dostrzegają to wszyscy, dostrzega to także twardy elektorat Prawa i Sprawiedliwości, co widać po sondażach, widać po niezadowoleniu społecznym, bo do tego inflacja uderzająca, zwłaszcza w najbiedniejszych. Wszyscy dostrzegamy to, co się po prostu dzieje. Rząd stara się to na wszelkie możliwe sposoby przykrywać właśnie takimi hucpami jak Lex Confident, ale tego się już po prostu przykryć nie da. Takiej księgi nie da się przykryć i tego poziomu chaosu, bałaganu po prostu nie da się zniwelować. Dlatego tutaj z tych właśnie korytarzy sejmowych, na których się znajdujemy, Cały czas apelujemy o to, by władza się w jakikolwiek sposób obudziła, przynajmniej, chociaż na to są marne szanse, ale by przede wszystkim obudzili się obywatele, by przede wszystkim obudzili się obywatele, którzy powiedzą dość temu, co się dzieje. Mówiliśmy od samego początku w zasadzie rządów PiS, wtedy, kiedy te pierwsze lata dosyć syte, jeśli chodzi o kwestie finansowe i gospodarcze naszego państwa, rozdawnictwo 500+, 300+, kolejne dodatki, 13. emerytura, to wszystko Prawo i Sprawiedliwość serwowało, bo korzystało na dobrej koniunkturze, ale okazało się, że polityka rozdawnictwa, o czym cały czas mówiliśmy, właśnie prowadzi do takiej sytuacji, jaką mamy obecnie. Ponad 270 tysięcy polskich firm w 2021 roku zamyka i zawiesza swoją działalność. Teraz codziennie są to kolejne setki, jak nie tysiące, zwłaszcza jednoosobowych działalności gospodarczych, które po prostu nie wytrzymują tego, co się dzieje, nie potrafią się odnaleźć w nowych przepisach podatkowych, nie potrafią się odnaleźć w tym gąszczu biurokratycznych formułek i nie potrafią sobie poradzić z tym wzrostem cen, który mamy obecnie. Dzieje się to, o czym mówiliśmy my jako środowiska wolnościowe, jako środowiska, które dzisiaj reprezentują Konfederację i dzisiaj musimy z tym po prostu walczyć. I walczymy teraz w Sejmie, ale chcielibyśmy także z wami walczyć na ulicach i w przyszłości przy urnach wyborczych. Także mam nadzieję, że będziecie podawać te informacje dalej i pokazywać, że na coś takiego po prostu nie może być obywatelskiego przyzwolenia. Musimy to zmienić. To nie będą łatwe zmiany. Z całą pewnością one wymagają po prostu zmiany władzy, która będzie miała odwagę, siłę i determinację do tego, by po prostu polski system podatkowy obrócić o 180 stopni, ale to trzeba zrobić, jeśli chcemy być państwem, które w sposób normalny się rozwija i państwem, w którym ciężka praca, zakładanie firmy i bogacenie się nie jest utrudniane cały czas przez państwo. O to będziemy walczyć i do tego was zachęcam, byście walczyli razem z nami. Pozdrawiam serdecznie. Tomasz Grabarczyk, prosto z Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Do zobaczenia.